Dzień dobry, moi kochani, chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o Rothschildach, Sorosach, o prezydentach Stanów Zjednoczonych, o Władimirze Putinie i o wielkim biznesie, o potencjalnej wojnie w Europie, o spinających wszystko małych czapeczkach, o sługach i panach. Chciałbym Wam opowiedzieć o iluzji Polski, Polski wolnej i demokratycznej, iluzji, w której nas utrzymywano. Chciałbym Wam opowiedzieć o dniu, w którym Władimir Putin wywalił Rothschildów z Federacji Rosyjskiej i o dniu, o tym właśnie dniu, w którym zaczęły się wszystkie jego kłopoty. Bardzo chciałbym Wam opowiedzieć o Trumpie, o jego wielkim marzeniu, aby jego nazwisko było wypowiadane przed, przed Rothschildem, przed Sorosem. On już wie, żyje bardzo długo i wie, że przyjaciele zdradzają, a jedyne, co się liczy, to potęga rodziny. Bardzo, ale to bardzo chciałbym Wam powiedzieć, że Polska jest figurą na tej szachownicy, ale niestety jest tylko pionkiem i to jednym z pierwszych. Jednym z pierwszych pionków, który się poświęca. Bardzo chciałbym Wam powiedzieć to i całą masę innych rzeczy, ale niestety nie mogę. Wszystko, co tutaj powiem, jest natychmiast blokowane. Ale jest coś, co chciałbym i muszę Wam powiedzieć. Historia znowu w okrutny sposób zaczyna się powtarzać. Znowu zostajemy sami. Duzi gracze będą nas rozgrywać, będą grali z nami. Nami będą grali w dwa ognie. Wszyscy mniejsi będą chcieli coś uczknąć, wykorzystać sytuację, a przynajmniej nie stracić. Naprawdę bardzo chciałbym Wam powiedzieć, że mamy mądrych rządzących, którzy będą paktować i negocjować, żeby do tego nieszczęścia nie dopuścić i układać się tak, żeby nie doszło do tego nieszczęścia. Chciałbym Wam to powiedzieć.